Hej, ja tylko na króciuteńko, żeby wspomnieć parę rzeczy. Oczywiście mam nadzieję, w związku z tą aferą, która ostatnio wybuchła, gdzie, no co tu dużo mówić, w mojej ocenie pirat drogowy pozbawił życia męża, ojca, który miał całe życie przed sobą, który wracał szczęśliwy do domu, a nie dane mu było jego rodziny zobaczyć. Gość, który ten wypadek spowodował, który jest oskarżony o spowodowanie tego wypadku, dostał się do szpitala i <laughs> ależ oczywiście zwiał. Legenda głosi, nie wiem na ile jest prawdziwa, że zwiał na <laughs> melanżyk, żeby sobie <laughs> piwerka się napić, a potem próbował zwiać. Złapali go w Niemczech. Nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał, co Konfederacja, konkretnie Kondzio Berkowicz, mówił niecałe dwa lata temu.
Ograniczenia prędkości w Polsce są często absurdalne. Kierowcy są tępieni i wyzyskiwani. Po to są te absurdalne ograniczenia i kary, żeby wyzyskiwać kierowców. Ja
Widzicie, według Kondzia kierowcy są szkalowani, niszczeni, miażdżeni.
Pan by liberalizował przepisy?
pozdrawiam wszystkich kierowców. Oczywiście. Ja przede wszystkim uważam, że optymalna prędkość to nie jest taka, która pokazuje znak. Nie może być taka, dlatego że ona zależy od jakości samochodu, naszego stanu psychicznego, czy jesteśmy wypoczęci, czy nie, naszych umiejętności i tak dalej.
No patrzcie, jeśli chodzi o jakiekolwiek inne rzeczy, typu na przykład politykę polską, kwestie związane z gospodarką, to proste, łatwe rozwiązania, wolny rynek, paróweczki, po dwóch miesiącach korporacja, wszystko się rozwinie, zajebiście będzie. A tutaj, jeśli chodzi o ograniczenia ruchu, to nie, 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 nie można tak tutaj od razu, po prostu trzeba się, synek, usiąść, zastanowić. I co za zaskoczenie, wychodzi na to, że każdy sam se stworzy swoje własne ograniczenia. Jak myślicie, czy gdyby nie było ograniczeń prędkości, żadnych, to takie przypadki, gdzie naprany w trzy dupy bananek, naćpany, spowodowałby wypadek i zamordował, powiedzmy sobie wprost, ludzi, byłyby częstsze czy rzadsze? Czy spotkałaby go jakakolwiek kara, czy raczej bagiety by powiedziały: a pan sobie pozwie prywatnie, cywilnie tego pana, jak pan najwyżej chce.
Pozdrawiam wszystkich polskich kierowców, którzy masowo, masowo oczywiście łamią ograniczenia prędkości, dzięki czemu nasza gospodarka jeszcze jako tako funkcjonuje, bo
Ja tutaj naprawdę chciałbym poznać jakieś faktyczne statystyki, które oczywiście Kondzio ma i chętnie by nam je pokazał, jak najebane patusy wpływają na rozrost polskiej gospodarki, ale nazwijmy sprawę po imieniu.
Nie jest problemem gość, który jedzie do sklepu i akurat dlatego, ponieważ jest wolna droga, to bardziej depnął o te pięć kilometrów więcej. Problemem w mojej ocenie są te wszystkie bananki, patusy, jakieś zjeby, które sobie <laughs> kupiły Bawarę i nakurwiają, ile fabryka dała. Oczywiście zazwyczaj będąc narąbanym, naćpanym, wracając z imprezy, bądź też jadąc na <laughs> imprezkę, mając zarazem pierdoloną tablicę Mendelejewa we krwi. Z tymi polski wymiar sprawiedliwości nie radzi sobie w ogóle. I mamy tutaj idealny przykład, że ludzie, którzy totalnie mają w dupie wymiar sprawiedliwości, i tak go będą w dupie mieli. Przecież gość, który, co tu dużo mówić, wyrządził srogą krzywdę tej rodzinie, miał pięć zakazów prowadzenia pojazdów. I co? I służby za pierwszym razem, za drugim razem, za trzecim razem, za czwartym razem nie zczaiły, że jest jakiś problem. Że ten gość może tak jakby, hmm, nie wiem, ma wyjebane na to. I tu jest właśnie problem. Tu jest zawsze ten problem, że jeśli jest jakieś prawo, to to prawo będzie przestrzegane zawsze przez ludzi, którzy chcą prawa przestrzegać. Nawet nie z tego powodu, że czary mary będą srogie kary. Z tego powodu, że jestem w społeczeństwie i chcę przestrzegać jego praw. Tymczasem ludzie, którzy nie myślą, bądź też wychodzą z prostego założenia, że ja, moja dupa jest najważniejsza, nie będą przestrzegać prawa, obojętnie jak hardkorowe by nie będzie. A widzimy dokładnie to samo, co w przypadku jakichkolwiek szkolnych łobuzów, czy rzeczy, które właśnie ciągną się praktycznie od początku dzieciństwa. Te wszystkie prawa nie tyczą się ludzi, którzy mają to w dupie. Bo dla normalnego człowieka, na przykład, który dojeżdża codziennie do pracy, odebranie prawa jazdy jest katastrofą. Świat ci się zawali. Jak dostaniesz się do pracy? Musisz dymać jakimiś komunikacjami, musisz kombinować, musisz myśleć. Dla takiego typowego bananka to jest wtorek. Dostał pisemko z sądu, super, następne wrzuci se na stosik. Kolejna rzecz, grzywny. Grzywny też w większości przypadków takim ludziom nic nie dają, ponieważ albo patus jest zbyt wielkim gołodupcem, żeby zapłacić, a zatem ma na to wyrąbane, albo mamy do czynienia z banankiem, z synalkiem bogatych rodziców, który nawet tego nie poczuje. Zapłaci sto tysięcy, dwieście, za co tam z kieszonkowego se wyciągnie. Albo mamusia lub tatuś wyciągną. Jaka to jest kara dla nich? Żadna. Zabieranie auta też dla normalnego człowieka katastrofa. Nie ma jak dostać się do pracy, do przedszkola dziecko zawieźć, do szkoły, żonę do przychodni zawieźć. Dla patusa bananka? Jeden telefonik do tatusia i proszę bardzo, nowiusieńkie B M W pod garażem stoi.
Nieważne, że pięć pozostałych skasowanych albo skonfiskowanych, albo whatever. To jest problem. Polska policja, polskie służby, sądownictwo sobie z tym nie radzi. Jedyna opcja w mojej ocenie to jest takich ludzi zamykać. Ale nie zamykać na zasadzie za kaucją, no bo wiadomo, że synalek tatusia znów zadzwoni, halo, halo tato, bo ja potrzebuję sto pięćdziesiąt tysięcy. I tatuś właściciel Januszeksu stwierdzi, no, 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 no dobra, najwyżej pracownicy zostaną po godzinach na bezpłatne. Tylko nie, nie ma, dosyć, skończyło się. Do ciupy. Najlepiej niech w międzyczasie zapierdala przy jakichś pracach społecznych, przy jakimś chociażby gołymi łapami wygrzebaniu węgla w kopalni, niech się nauczy pracy. Niech zobaczy, jak to jest być normalnym człowiekiem. Tymczasem w Polsce to jest jakieś tabu. Nie ma tego, ć, ć, chosza, nielegalne wyścigi, ć, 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 ć. Bananki zapierdalające B M W-cą pod oknem, nie słyszymy. Może czas coś z tym zrobić, dobra? Dopóki jeszcze możemy. Dopóki ludzie, którzy jeszcze mają normalne życie, bo nie zniszczył go żaden naćpany gówniarz za kierownicą. Albo gość jadący sobie na <laughs> imprezkę. To tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, ponieważ tam znajdziecie link do maila, link do Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeśli chcecie podesłać temat, też możecie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej!